Czołem Wielkiej Polsce, kochani rodacy. Tu jest Polska, a nie Polin. Tu jest Polska, a nie Ukropolin. Spotykamy się wszyscy, aby świętować odbudowanie państwa polskiego 28 czerwca w Gnieźnie o godzinie 16 przy pomniku Chrobrego przy Bazylice katedralnej, archikatedralnej. No i będziemy tam celebrować jako rodacy, kamraci, polscy patrioci. Zapraszam wszystkich. Zapraszam wszystkich do uczestnictwa w tak pięknej rocznicy. Teraz są niebezpieczne sytuacje. Jest zagrożenie, że tą ojczyznę utracimy. Jest zagrożenie, bo są tacy judziciele, którzy judzą do wojny. Judzą do wojny nie naszej. Raz, żeby tutaj pluć na Rosję i stawać do awantury przeciwko Rosjanom w interesie tak zwanej Ukrainy. Ale to ma jeszcze głębsze dno. Żydzi od wielu, wielu lat planują stworzenie państwa żydowskiego na terenach historycznej Polski. Opisywał to profesor Szczęśniak, opisywał to profesor Feliks Koneczny. Znajduje to poparcie w wielu publikacjach. Ma się to nazywać Niebiańska Jerozolima. Mówił o tym premier Izraela, ten zbrodniarz Netanyahu. On swego czasu mówił o tworzeniu niebiańskiej Jerozolimy. I co oni robią? Judzą, judzą do wojny i nas, Polaków, chcą wciągnąć do wojny pomiędzy Słowianami, ale ostatnio Izrael napadł na Iran. Dołączyła się już Ameryka z napaścią. Jest to państwo zbrodnicze, przestępcze i napastnicze. Teraz każdy, kto popiera politykę Ameryki lub Izraela, popiera wojnę napastniczą. Nam się robi sprawy w sądzie za mówienie prawdy o tych faktach, które są ogólnodostępne.
A teraz chciałbym widzieć każdego z tych polityków, który wypowie się w obronie interesów Izraela czy Ameryki, żeby odpowiadał, żeby stracił immunitet i żeby odpowiadał za pochwalanie wojny napastniczej. W poniedziałek, 23, będzie też protest przeciwko zatrzymywaniu polskich patriotów, którzy mieli odwagę mówić, jak jest. Wojtek Olszański i Marcin Osadowski siedzą w areszcie za mówienie prawdy i za poparcie Grzegorza Brauna i za mówienie o tym, żeby Polska nie przystępowała do żadnej wojny napastniczej. I co mamy? Mamy Bodnara. Bodnar, który jest Ukraińcem i on nie pozwala na to, żeby Polacy byli przeciwni wojnie napastniczej. On nie pozwala, on brnie do wojny, tak samo jak Hołownia, który chciał Putina wdeptywać w ziemię, tak samo inni. Kochani rodacy, czuj duch. Widzimy się w poniedziałek, bo jednak życie płynie, tak jak wiatr tu porusza te zboża piękne, tak życie płynie. I oby w polskim domu nigdy chleba nie brakło i tej miłości, i żebyśmy my byli u siebie gospodarzami, a nie pod dyktando obcych judzicieli, którzy pchają nas do nie naszej wojny, na zgubę naszą. Widzimy się w poniedziałek w obronie Wojtka i Marcina w Warszawie przed Ministerstwem Niesprawiedliwości, w którym jest Ukrainiec Bodnar. No i w sobotę za tydzień widzimy się znów jako ruch wolnościowy, narodowy, szeroki front gaśnicowy na wiecu Dmowski na zamek w Gnieźnie, przez Gniezno. Czołem Wielkiej Polsce, czuj duch, nie dajcie się zwariować, kochani rodacy.